Man don't sleep on the grind, man's up. Girl see man and say them man are up. Man just purchased a brand new crib. 6 months later the price goes up. Pull up in a spaceship, the roof goes up. Turn on the engine, man goes up. Spent 10 racks in the club, that's calm. Don't let it phase man, cause man's up, man's up, man's up. Man soon get the black card, man's up. Don't even watch that price, man's up. I can cop two if I want, man's up, man's up, man's up. Man soon get the black card, man's up. Don't even watch that price, man's up. I can cop two if I want, man's up. Need to be up like.
Siemka ją, z tej strony Wiktoria Piwko i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie, myślę, taką wisienką na torcie, ponieważ opowiem Wam o tym, jak ja buduję pośladki. Sprzedam wszelkie wskazówki, sprzedam moje triki i pokażę Wam mój trening. Także mam nadzieję, że czymś Was zainspiruję, dopomogę i jedziemy z asem to grass. Ok, na samym wstępie pragnę poinformować, że ja nie jestem trenerem personalnym. Wszystkie sposoby na budowanie pośladków polecam, ponieważ sprawdzają się u mnie. U każdego może być inaczej i każdy może mieć inne sposoby na budowanie danego mięśnia. Także ja polecam przed każdym jednak ćwiczeniem skonsultować się po prostu z własnym trenerem personalnym. Zacznijmy od tego, że ja treningi na pośladki robię od 5 lat, więc jako taki staż treningowy już posiadam. I jeżeli ktoś myśli, że po 3 miesiącach zbuduje ogromny poślad, no to jest niestety w błędzie. To jest żmudna praca i to jest naprawdę długotrwały proces. Także tutaj proszę się od razu nastawić, że to nie będzie w stylu, że pójdziecie 3 tygodnie na treningi 2 razy w tygodniu i poślad nagle wyskoczy, będzie bulwa. Nie, to jest zawsze długotrwały proces, to jest duży mięsień i potrzebuje dużo czasu, żeby urosnąć. W internecie jest bardzo dużo sloganów pod tytułem wcale nie musisz mieć nadwyżki kalorycznej, żeby zbudować pośladek, ale to nie jest prawda. Małą podażą kaloryczną jesteście w stanie wymodelować pośladki, ale nie je zbudować, więc o tym należy pamiętać. Trening to jest tylko bodziec, ale tak naprawdę buduje się wszystko to, znaczy pośladek buduje się wtedy, kiedy się regeneruje, a regeneruje się przez większą podaż kalorii. Dobra, jeżeli właśnie mówimy o tych posiłkach w dni trenowania pośladków, musimy pamiętać, że one muszą być większe, bo mięśnie muszą mieć możliwość regeneracji. Czyli to, na co ja zwracam uwagę, zawsze posiłek przedtreningowy jest duży oraz posiłek potreningowy jest duży. I ja też tutaj na przykład jestem zwolenniczką jedzenia przynajmniej godzinę po trenowaniu, ponieważ ja, no według mnie obciążamy wątrobę od razu po Wysiłku fizycznym, takim właśnie jak siłownia. Jak wygląda ten mój posiłek? Nie będę też szczegółowo pokazywać, ponieważ każdy lubi co innego, każdemu służy co innego, ale u mnie zawsze wygląda tak samo. Jest to na pewno dużo białka. Oczywiście w internecie możecie sobie sprawdzić, ile gramów białka na jaką masę ciała, więc tutaj nie będę też mówić, to wszystko zależy indywidualnie, ale to, na co ja zwracam uwagę, to węglowodany z udziałem cukrów prostych i złożonych, czyli na przykład właśnie jakieś płatki owsiane i zawsze dodaję jakiś owoc. Jeżeli chodzi o ten podział jednostek treningowych, to ja robię zawsze na zmianę, czyli raz robię górę, raz dół, raz górę, raz dół. I tak, jeżeli chodzi o pierwszy trening w tygodniu nóg, to bardziej skupiam się na wyizolowaniu pośladka, czyli robię więcej ćwiczeń, które są stricte nakierunkowane na pośladek. A jeżeli chodzi o drugi trening w tygodniu, wtedy już robię ćwiczenia skoncentrowane na całych nogach. Czyli robię dwugłowy, czyli tylną część ud, robię czworogłowy, czyli przednią część ud, no i wiadomo, dodaję do tego jeszcze pośladki, one pracują praktycznie zawsze w każdym ćwiczeniu na nogi. Jeżeli chodzi o trening, sam trening w sobie. Dla mnie zawsze wygląda to w ten sposób, że są to około 4 główne ćwiczenia, czyli angażujące w znacznym stopniu właśnie daną część ciała i do tego na przykład dodaję 2 ćwiczenia akcesoryjne. Czyli na przykład jest to Monster Walk, który też możecie oczywiście wpisać w internet, lub maszyna do odwodzenia. Są to też dla mnie na przykład lifty. Dla mnie jest to ćwiczenie akcesoryjne, czyli te, które robię już pod koniec treningu. Jak wygląda taki trening? U mnie zawsze wygląda on następująco. Jest to około 10 minut rozgrzewki. Rozgrzewkę zawsze robię w stylu właśnie jakichś aerobów, czyli na przykład jest to bieżnia, orbitrek, bądź nawet schody. Chociaż schodów nie polecam przed treningiem, bo już mocno angażujecie nogi, więc jest to zazwyczaj bieżnia. Potem robię około 10 minut aktywacji, z którą też nie należy przeginać. Miałam też taki epizod, że robiłam jej za dużo i potem już mięśnie były zmęczone, więc główny trening po prostu nie mogłam dać 100% tej siły w tych głównych ćwiczeniach, ponieważ wykorzystałam go już na tą aktywację. I jeżeli chodzi o kolejny krok, no to jest oczywiście trening główny.
I po treningu zazwyczaj robię jeszcze jakieś krótkie rozciąganie. Oczywiście tutaj też nie przesadzamy, bo jednak, żeby nie nabawić się kontuzji, żeby mięsień był sprawny, pamiętamy o rozciąganiu, ale też nie przesadzamy. To są jakieś 3 krótkie ćwiczenia, żeby rozciągnąć całe nóżki. I to by było na tyle. Ja cardio nie robię, ponieważ ja i tak mam bardzo dużo jednostek aerobowych w tygodniu, ponieważ tańczę, na co dzień mam dużo aktywności fizycznej, więc ja już cardio nie dodaję, ani żadnych interwałów. No i tyle, yo. Możemy oczywiście lecieć sobie z treningiem. Nagrałam Wam jeden mój pełny trening i do tego... Jejku. Dlaczego ty śpisz? I jeszcze chrapiesz, kur...
Bo zmęczony.
Chrapiesz, kur... Tak. Jak można zmienić ćwiczenie? Urozmaicać w stylu mniej serii większym ciężarem albo więcej serii mniejszym ciężarem. Kolejnym urozmaiceniem może być na przykład ćwiczenie z przytrzymaniem. Czyli jak robicie spięcie, trzymacie 3 sekundy i powoli odpuszczacie. To jest też urozmaicenie, które można czasami dodać. Kolejne są to na przykład drop sety. Są to serie łączone, czyli jedno ćwiczenie połączone z drugim lub na przykład super serie, czyli na przykład 3 pod rząd serie, które ja akurat zazwyczaj dodaję do ćwiczeń akcesoryjnych, czyli tych, które są na końcu i które są pomocnicze w budowaniu pośladków. Trzeba jednak progresować trochę tym ciężarem. Staramy się właśnie szokować mięśnie. Jeżeli już czujecie, że ten ciężar w ogóle Wam nie sprawia żadnego problemu, no to czas iść dalej, czyli brać po prostu trochę więcej kilo. Czy samymi gumami jesteśmy w stanie zbudować pośladek? No, według mnie nie. <laughs> Nie jest to ciężar, można wymodelować, ale jednak pośladki potrzebują większego bodźca, jest to bardzo duży mięsień i myślę, że tutaj opór gum niestety nie spowoduje wielkiego wybuchu. To jest oczywiście wszystko przykładowe, nie każdemu może się to sprawdzić, nie każdy będzie lubił te ćwiczenia i nie każdy będzie je czuł. Ale pamiętajcie też, że czucie mięśniowe nabywa się ze stażem, to nie jest tak, że od razu wejdziecie i będziecie czuli idealnie ćwiczenie. A po treningu wsadzam <laughs> stopy do miski <laughs> i krzyczę grzybowa! Pamiętajcie o tym, żeby po prostu subskrybować kanał, no bo dlaczego nie? A co wam szkodzi? Jak kliknijcie suba?
Need to be up like.